Ej, mogę walnąć
Przehaczyć nakaz
Swoją, no.
ciebie?
komuś, czyli nie możesz niczego przepchnąć.
Okej.
Gin!
Weź ty.
Bo ci oddam.
Daj.
Ej, a kiedy ja dostanę kartę?
Ej, Spierek,
No masz stop, wow.
Ja mam
Ej,
Mam itema!
filera!
mogę łapać.
Możesz komuś na przykład zabrać ekstra dziel, nie?
Okej.
Chuje.
Zanim ci dam dwie karty.
Kanapka!
Kanapka!
To ja
Nie, nie w pupę!
Kanapka!
Nie w pupę!
No i zabierasz ekstra dziel, nie? I dostajesz komin, który się redukuje.
To nie mam drugiego Spierek.
Ale w dupę się Ej, kto nie rżnie?
Ale to dostaniesz dopiero w następnej turze, nie?
Ej, ja wracam. Obrona praw zwierząt! Zostaw to proszę! Daj mu przeżyć jeszcze jeden sezon! Jeszcze jeden sezon! Niech tylko ta maciora się wyprosi jeszcze jeden!
Pakujemy do
Na żniwa zetniemy! Ale nie teraz!
Zresztą złodziejem nie będzie w sumie wiele lepiej, ale...
Będzie, bo on...
Ale wpierw musisz ogłuszyć patelnią, potem zabić.
Pójdź tam.
Złap chociaż na haczyk.
Gdzie jest pudełko?
No, tam gdzieś.
Bo ci te witki połamie, że...
Wojtuś, gdzie masz pudełko? Ty miałeś pudełko. Wojtuś, podaj pudełko.
Nie dupą, nie dupą.
Ty gdzieś miałeś, nie? Gdzieś będzie leżało chyba.
O fuj.
Kto się zwali? On miał ekstra wal teraz chyba.
On ładuje energię kinetyczną.
Weź to, tobie dawałem ten
O.
A się popłakałem.
Wojtuś, żebyś tam gdzieś położył.
Nie, dla mnie.
O stary, ja chcę jeszcze raz!
Ej, co ja?
Ja. No dzięki, chuj.
Pierek stwierdził, że nie ten poziom.
Jak kurwa co jej? Co ty odpierdalasz?
Takie dobre pudełko!
O, fajnie.
Fajnie.
Sorry za
Pierek stwierdził, że nie ten...
Kto miał ekstra wal, że się tak zjebał?
Nie wiem,
Nie wiem.
Lumix, ty masz Lumix?
Tym razem Optins będzie zdychał przy filmiku ze śmiechu.
Ej.
<laughs> Chociaż raz jedyny.
Się popłakałem wam powiem, się popłakałem.
Nie, to tam kiedyś problemy jeszcze z bokiem, naprawdę.
No.
Pierek.